Na początek pamiętaj o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę, by nie przegapić dalszych materiałów. Lubicie proste przykłady, więc przybywam. Dzisiejszy będzie ultra prosty. Pomijam nawet konto rozliczenia zakupu. Zróbmy więc prepayment, polegający na tym, że zapłaciliśmy za licencję programu do administracji wyciągami bankowymi za 10 miesięcy z góry. Mamy fakturę? Mamy, no to księgujemy. Najpierw zobowiązanie za fakturę księgujemy po stronie kredyt. VAT z faktury wrzucamy na konto VAT naliczony po stronie debet. No a różnica pomiędzy wartością brutto z faktury a VAT będzie naszym kosztem do podziału na poszczególne miesiące. Jak łatwo policzyć. 10 tysięcy przez 10 to 1000. 1000 złotych więc jest naszym kosztem miesięcznym. No to wracamy do księgowań. Mamy brutto i VAT zaksięgowane. Co dalej? Wrzucamy drugostronnie, czyli po stronie debet, wartość netto 10 tysięcy złotych. Tym razem na konto czynne rozliczenia międzyokresowe kosztów. Z tego właśnie konta będziemy co miesiąc uwalniać koszt, czyli wyksięgowywać go z niego po kredycie, na konto kosztowe po debecie. Tak też się stało w operacji drugiej. Nasz miesięczny koszt 1000 złotych poszedł na konto usług obcych. Wynikowe, kosztowe. No i tyle. Proste, nie? Taka jest rachunkowość, choć oczywiście nie zawsze. Zaglądaj częściej po proste przykłady księgowań. A jeśli doceniasz moją pracę, postaw kawusie. Link pod filmem.